Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Spójrz na to, co cię otacza, z akceptacją i radością. Wszystko jest dobrze. Twoje życie pomogło ci dotrzeć do miejsca, w którym teraz się znajdujesz. Patrząc z tego punktu, możesz zauważyć, że twoja rzeczywistość odzwierciedla stan twojego umysłu. Możesz świadomie wybierać taki sposób myślenia, który pozwala ci czuć się dobrze w swoim otoczeniu, w swoim życiu i z samym sobą.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.